Sobie jeździć trukiem i po prostu zarabiać. Bo sobie też pomiędzy odcinkami sobie kupiłem też trucka. A więc tak, no sobie muszę go ino zespałnić. No i będziemy sobie zarabiać. No i ja uważam, że najlepiej się zarabia, jak się jeździ samochodami, jak się jeździ, no jak się zawozi samochody, wiecie o co chodzi. No kiedyś robiliśmy takie odcinki, gdzie po prostu zbieraliśmy na trucka, żeby jeździć takimi towarami. No i właśnie teraz mam i możemy sobie pojechać po prostu sobie tak porozwozić te autka. I tam są dwa, możemy pozawozić ciężarówki i auta. No ja sobie pojedziemy sobie z tymi dwoma dzisiaj. A więc tak. Możecie zostawić suba i lajka standardowo. A ja już wjeżdżam. Nie chcę, o, otwiera się. No i był też, no chyba widzieliście w odcinku powrotowym, gdzie że UI zmienili. Tak. No i idziemy sobie tutaj odebrać. O, tutaj widzicie Cars. No i sobie to bierzemy. Ja mam dalej prawo jazdy po tym zdaniu, co był ten odcinek kilka miesięcy temu. A więc tak. Sobie cofiemy. No. Muszę sobie jakieś światło oświecić. Co to tam? Aha, bo tu jest dworzec. B. Dobra, jedziemy. Światło oświecić. O, nie chcę jechać. Dobra, jedziemy. Teraz kupiłem sobie takie lepsze, no bo miałem kiedyś taką tą pierwszą ciężarówkę i bardzo mi się ciężko nią jeździło. A więc tak. Tutaj jedziemy sobie. O. A świecimy sobie długie. No i nie pamiętam, jak się tu wyjeżdżało, ale pojadę z pamięci. No. No. No chyba tu, chyba dobrze jadę. I teraz chyba w prawo. Oj, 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 jakie to jest bosko. Oj, trochę tak dziwnie też wyjechałem, nieprzepisowo. No ale cóż. Bo, no chyba tak, dobrze, jedziemy, dobrze.
No i 5, albo nie, to chyba 7 tysięcy się do takiej dojazdu dostaje, a więc fajnie, fajne pieniądze. No fajne też się dostaje, jak się benzyna, ale to będziemy sobie to wszystko testować. No ale dzisiaj się głównie na tych autach, na tych takich motoryzacyjnych się skupiamy. No i już wam, ojoj, już tutaj jest fotoradar, się praktycznie zagapiłem. <laughs> No. No i tak po powrocie tak fajnie sobie tak po prostu sobie tak pojeździć, bo też dawno nie grałem w PCD. No i myślę, że teraz ja też powracam do tej gry. Więc dla mnie to też jest taki powrót. Mapę, jak wiem, no to chyba nie zmienili. Ojej. Czekajcie, bo muszę wycofać. Bo tutaj jakiś wypadek. Ojej. Czemu potrąbiemy? No co trąbi? No on zablokował droga. No trochę tak po śląsku, no bo też ze Śląska jestem. <laughs> Pozdrawiam wszystkich ze Śląska. No. Oj, co to? No znowu miał wypadek. No co? Niech jedzie. No co, kto tam trąbi? No więc trochę się tak dziwnie tu jedzie, no bo... No bo tu można tak, takie wąskie drogi też są. Tu fotoradar jest na przejeździe. No przejedziemy. Będziemy sobie też różne rzeczy próbować, bo tutaj też widzę, że niektóre prace za niedługo będą dodane. Miejmy nadzieję, że czym prędzej. No. Już jesteśmy w... Albo nie, to nie jest Darłowiec. Słowina. No, tutaj trochę szybko jadę.
No i czekam też z niecierpliwością na update świąteczny, no bo tak mi trochę mi tak smutno trochę, że tak powiem, że ominął mnie ten update halloweenowy. Ojoj, zrobi zdjęcie. 3 punkty karne. Dobra. Bo pojedziemy sobie zobaczyć się zaraz też. No stali. Co to? Nie wiem, nie umiem jeździć. Takich powinni, albo nie, w sumie tak nie sprawdzają. Ale to jest trochę takie bez sensu. No. No, a więc ja tu już jestem i będziemy parkować. Włączył mi się komputer, czy rozładował. No. Będziemy parkować sobie. Kurde. Dobra. No i ile zarobimy? 6,5 tysiąca. No a więc ja sobie jeszcze teraz pojedziemy sobie w tym odcinku zobaczyć po ostatnim odcinku, przedostatnim, bo ja zdawałem wtedy prawo jazdy, ile mam aktualnie punktów karnych. Sobie tutaj, albo po prostu sobie jobs przyłączymy. Bo ja chyba się we Sławniu, albo nie, w Darłowie. No. Więc teraz pojedziemy sobie jeszcze szybko zobaczyć, ile mam punktów karnych. Czy w ogóle mam jeszcze prawo jazdy, ale chyba tak. O. A więc jedziemy sobie sprawdzić, ile mam punktów. No. Masakra. No co to za jaki ten jedzie? Takim małym tym. To jest mniejsze niż maluch. Auto, ten smart. Albo nie, trochę teraz przypędził, no. No hamuje, jedzie szybko i hamuje. Dobra.
Ej, walnąłem słup. <laughs> Dobra. Hop. Hop, hop, hop. I teraz idziemy sobie sprawdzić tutaj, tak. I klikamy sobie tutaj odbiór, żeby sprawdzić, ile mam licenc.
Numer D, 2, stanowisko 7.
Aha. Posiadasz obecnie 12 punktów karnych. Jak to możliwe? Ja nie wiem, jak się te punkty karne resetuje. Czy one się w ogóle resetują. Dobra, a więc ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się, pa, cześć.